Cześć. Oto takie stare autko. Można powiedzieć klasyk. Powiem wam tak. Koła te nie były odkręcane od co najmniej siedmiu lat. Były dokręcone, tak jak pamiętam, na oko. Dość mocno zapewne. Co najmniej sto dziesięć niutonometrów, bo chyba używałem klucza, ale nie pamiętam, czy już go wtedy miałem. Użyję teraz klucza WORX. On ma trzysta niutonometrów, ale jest bardzo, jak widzicie, malutki, zgrabny. Można powiedzieć jak wkrętarka, jak zabaweczka. Zobaczcie, koło to nie było odkręcane. Wszystko okurzone. I robimy test. Tak przejdziemy wszystkie cztery koła. Mamy ustawione najsłabsze dokręcanie i odkręcanie oczywiście jest bez stopniowania. Czyli tutaj odkręcam, dokręcam i na odkręcanie. I próbuję po kolei wszystkie szpilki. siedem lat. Poszła. Zakręcam. Jedna. Poszła. Zobaczcie, jak wyglądają. Zakręcam. Teraz robimy test odkręcania. Będziemy robić jeszcze test zakręcania. Odkręcamy. No, troszkę ten. Zakręcamy. Odkręcam czwartą. Poszła. Idziemy do następnego koła. I taka sama sytuacja. One wszystkie nie były ruszane tyle lat. Próbujemy. Odkręcanie. A, tył dokręcony słabiej. Następną. Bez problemu. Następna. Bez problemu. Bez problemu. Idziemy z drugiej strony. Polóweczka. Jak Wam się podoba taki kolorek? Odkręcamy. Zobaczcie, jak to wszystko zardzewiało, to już nie było ruszane. Mówię wam, co najmniej siedem lat. Co najmniej siedem lat. Te opony należałoby też już wymienić. Ale jeszcze lato przejeżdżą. Na zimę założę coś innego. Ok. Odkręcamy. Tak, na odkręcanie. O, troszkę ciężej.
Następna. Bez problemu. I naprawdę komfortowo. Nie czuję żadnych jakichś wibracji, nic mi tam po ręce nie bije, bo pracowałem yy, tymi kluczami elektrycznymi yy, na dwieście trzydzieści woltów sieciowymi, no to one biją w łapę. Przy odkręcaniu odkręcałem koła w Golfie piątce, to powiem wam, biło w łapę, bardziej w łapę jak w koło. Tutaj idzie typowo w koło. Poszedł. Następną. Poszedł. I ta już była. I ostatnie koło, to już pójdzie na pewno. Chociaż nietestowane. Nie sprawdzałem, nic nie ruszałem. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Bez problemu. Można powiedzieć, jak na takie maleństwo to brutalna moc. Odkręcamy. Już puściła. I odkręcamy. I już jest po robocie. Teraz dokręcę te koła wszystkie na pierwszym biegu i zobaczymy, ile to jest newtonometrów. Najpierw to koło. Czyli dokręcam to koło pierwsze na pierwszym stopniu dokręcenia. Ok, i teraz idę po klucz dynamometryczny i zobaczymy, ile to jest newtonometrów. Jedziemy siedemdziesiąt newtonometrów. Mam siedemdziesiąt newtonometrów. Patrzymy. Tak. To był oczywiście stopień pierwszy dokręcenia. Wydawało się, że niby słabo. W takim aucie dokręcenia takich szpilek to maksymalnie sto dziesięć newtonometrów od dziewięćdziesięciu. Ok. Ustawiam osiemdziesiąt cztery newtonometry. Na kluczu tylko zaciągnę ręczny hamulec i sprawdzamy. Dokręcone, moi drodzy. Dokręcone. Dokręcone. I dokręcone. Więc, a to był tylko pierwszy bieg Worksa. Ustawiam dziewięćdziesiąt osiem newtonometrów.
I sprawdzamy. Dokręcone. Dokręcone. Dokręcony jest, moi drodzy. I dokręcony. Ustawiam yy, taką, jaką bym chciał dokręcić siłę. Czyli sto dziesięć niutonometrów ustawię, bo mieliśmy dziewięćdziesiąt osiem niutonometrów. Ustawiam sto dziesięć, czyli muszę ustawić raz w koło. I macie tak, dziewięćdziesiąt osiem jest zakryte. I jest ustawione tutaj na dwunastce. Przepraszam Was za ostrość, nie ogarnę tego lepiej. Czyli mam sto dziesięć niutonometrów i sprawdzam. Delikatnie dokręciłem. Mini, nawet nie milimetr. Delikatnie już dokręcam. Dokręcam. I powiem Wam tak, to jest stare auto. Ja nie będę tego bardziej katował. To jest sto dziesięć niutonometrów tutaj wystarczy. I to był pierwszy bieg tego klucza. I zobaczcie, jak pięknie dokręcił. Czyli jeżeli ustawicie tego Worxa sobie na pierwszym biegu w małych autach, bo w takich autach właśnie, w większości aut osobowych, to jest od dziewięćdziesięciu, stu dziesięciu do stu dwudziestu niutonometrów. Już w minibusach yy, to jest sto czterdzieści niutonometrów, znaczy minibusach. Yy, mam na myśli takie już dostawcze, yy, na przykład kurierskie samochody, to jest około stu czterdziestu niutonometrów. Oczywiście sobie sprawdźcie w instrukcji do swojego pojazdu, poszukajcie sobie, jak dokręcić takie koła. Postaram się znaleźć yy, coś innego, żeby spróbować, jak tak naprawdę mm, ten klucz y, sprawdzi się przy większym obciążeniu. Teraz tak, tu dokręciliśmy się sto dziesięć niutonometrów na świeżo. Pokażę Wam jeszcze, jak ten klucz, sam też sobie zobaczę, bo jeszcze nie odkręcałem żadnych kół tym kluczem. Jak ten klucz poradzi sobie z odkręceniem śrub świeżo dokręconych na sto dziesięć niutonometrów. Próbujemy. Widzicie? To po prostu jest na niego pestka. Czyli dokręciłem i teraz sprawdzam. Oczywiście dokręciłem biegiem pierwszym i sprawdzam kluczem dynamometrycznym. Tak, bieg pierwszy sto dziesięć niutonometrów. Czyli teraz mogę dokręcić tak wszystkie koła, nie niszcząc gwintów, nie przeciągając szpilek i być pewnym, że te koła są dokręcone, można powiedzieć, zgodnie z książką i z normą. Za chwilę się zobaczymy, może znajdę coś bardziej yy, takiego, nad czym mógłbym się bardziej poznęcać. Teraz, moi widzowie, to jest mojego ojca stare imadło. Jest to stara śruba. Mamy naszego Worxa i to jest śruba na klucz dwadzieścia cztery milimetry. No i próbujemy to dokręcić. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie rozwalę.
Idzie ciężko i ma iść ciężko. Próbujemy to wkręcić. To i tak będzie prawdopodobnie wszystko zepsute. Teraz użyję przez chwilę maksymalnej siły, żeby to dokręcić. To jest jakaś stara zepsuta nakrętka. Widzieli, widzieliście, co się stało? Poszła jak burza. I teraz tak, odkręcanie, ja to popuszczę. <laughs> Ciekawe, czy to imadło to wytrzyma. Ok, jest popuszczone. I teraz tak, pierwszy już program klucza WORX mamy przetestowany. Teraz jesteśmy tutaj na dwójeczce. I dokręcamy dwójeczką. Ok, przestał dokręcać. I teraz sprawdzimy kluczem dynamometrycznym. No i ma dokręcone. A. Jaka to jest siła? To spróbuję dokręcić, moi widzowie. Sam jestem ciekaw. Tak naprawdę chcę sprawdzić to, co posiadam. Ile to jest warte, jaka to jest moc. I teraz tak, klucz ustawiony na... Zaraz sprawdzę to jeszcze raz. No dajmy mu tak tutaj sto pięćdziesiąt cztery niutonometry. Nie wiem, czy to wyostrzy. sto pięćdziesiąt cztery niutonometry, tak? I próbuję dokręcić. O, kliknął, widzicie? sto pięćdziesiąt niutonometrów bez problemu. Już bardziej no nie dokręcę. Już trzeba użyć sporej siły. Nawet śruba nie drgnęła. Teraz, moi widzowie, sto osiemdziesiąt dwa niutonometry. WORX był na drugim biegu. Bez przedłużki spróbuję, bo ta przedłużka to tutaj przeszkadza. Trochę dokręcam. Cofniemy. sto osiemdziesiąt osiem niutonometrów mam teraz. Zobaczymy. Dokręcam. Teraz musiałem to odcofnąć troszeczkę. Dokręcę jeszcze raz kluczem. Czyli to będzie tak gdzieś. Czyli sto pięćdziesiąt cztery mieliśmy, to sto pięćdziesiąt cztery nie było. Ustawiłem sto sześćdziesiąt cztery. Tylko teraz muszę dokrę-, dokręcić jeszcze raz to kluczem. Tylko widzę, że śruba mi się chce wysmyknąć. Ale zobaczymy.
WORX bieg drugi. No już będę musiał na pewno poprawić montaż śruby, bo ona się już wydostaje. sto sześćdziesiąt osiem niutonometrów. Klika. sto siedemdziesiąt osiem. Klika. To widzicie, jak, zależy jak dociągniecie. I już mi się kończy powoli klucz dynamometryczny mój. sto osiemdziesiąt dwa. Klika. Teraz już obkręciłem w koło jeszcze raz. Mam, moi drodzy, sto dziewięćdziesiąt sześć niutonometrów. Nie wykorzystywałem nigdy tego klucza w takim zakresie. Dokręciłem. Czyli ostatni wynik sto osiemdziesiąt niutonometrów, sto osiemdziesiąt dwa niutonometry na biegu drugim. Klucz WORX. Oczywiście to wszystko zależy, jak go tutaj mocno, jak nim dociągniecie, jak nim długo przytrzymacie. No i teraz aż boję się użyć biegu trzeciego, ale spróbujemy. Włączam w Worksie bieg trzeci dopiero teraz i zobaczymy, jak ta trójka. To jest na odkręcanie, na dokręcanie. Zobaczymy, czy to jeszcze pójdzie. Odkręciłem i dokręcam. Słyszycie, jak on już jest głośny? I idzie, cały czas idzie. Damy mu odpocząć. Zobaczcie, tu nie było gwintu. Zobaczcie, to był klucz, yy, to jest dwadzieścia cztery. Tu nie było gwintu. Zobaczcie, wkręca ją. Ok. No i teraz yy, mój ten klucz jest do dwustu dziesięciu niutonometrów. I to jest tyle, ile mogę sprawdzić. I ten klucz WORX cały czas szedł. To nie jest tak, że on stanął, tak? Także moc jego jest potężna. I zobaczcie, teraz mam dwieście dziesięć niutonometrów. Także na moje potrzeby to mi wystarczy. Ja ciężarówek nie kręcę, ale nasadka gorąca. dwieście dziesięć niutonometrów i zobaczymy, czy te dwieście dziesięć niutonometrów, czy ono to ruszy. Powiem wam, że kręcę jeszcze. Ona już jest przeciągnięta.
Nie, ja już nawet nie mam siły tego tutaj nacisnąć. To jest za krótkie. I tutaj to wszystko już się rozjeżdża. Tutaj już nie ma gwintu. On ją obróci. No zrobimy ten test. Bo niby tutaj cały czas jeszcze się dokręci. Zobaczymy, co się stanie. Kręcimy. dwieście dziesięć niutonometrów jeszcze ciągnąłem. Zobaczcie, tu nie było gwintu. I widzicie, co się dzieje? Dokręcam już na siłę tutaj to do imadła. Ta śruba wchodzi w imadło. I ją tutaj normalnie imadło szlifuje. Nie no, zobaczcie, to jest... Ja już nie, nie wyciągnę tej nasadki. Nie chcę sobie zniszczyć nasadki, ale gorąca. Yy, co wam powiem? Trzeciego biegu nie sprawdzę. Można powiedzieć, że drugi bieg około dwieście niutonometrów, niecałe. Zobaczcie, co się dzieje. Ja wam to pokażę. A imadło się sprawdziło. Ciekawe, ile takie nowe imadło by wytrzymało. Zobaczcie, co tu się porobiło. Wszystko wam tu pokażę. Śruba się przyspawała. Zobaczcie. Tak było to skręcone. Tam nie patrzcie na twardość, nie mówcie mi tam, że miałem miękką śrubę, czy taką, czy taką. Ale jest to naprawdę, jak na taki mały klucz, ja jestem pod wrażeniem, jest to, można powiedzieć, yy, brutalna moc. Ja to odkręcę i zobaczymy, co się stało. I jak klucz sobie poradzi z taki, odkręceniem czegoś takiego. Dokręcone na dwieście dziesięć niutonometrów lub więcej. No, już więcej nie, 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 nie dokręca. Stanął. Bo jeszcze dokręciłem zamiast odkręcać. Nie miałem tego dokręcone tak mocno. Bo to dokręcenie musi być bardzo solidne. A żeby uzyskać odpowiedni efekt, w sumie spróbujemy jeszcze dokręcić. A co tam? A film się przeciąga, to nic. Testujemy na hama. Zobaczymy. Ja jeszcze spróbuję dokręcić. No jak widzicie, już imadło tego nie chcę utrzymać. Dokręciłem to do końca. Mimo że nie było tutaj do końca gwintu. Wyrwało.
Nakrętkę z imadła. Moc brutalna. Także uważam, że wszystko tym chyba odkręcicie, co macie tam w domu. Jeszcze raz spróbuję. Widzicie, co się dzieje, nie? Imadło już nie jest w stanie tego utrzymać. Ona wychodzi. Ja spróbuję to jeszcze dokręcić moim kluczem. Właśnie te dwieście dziesięć niutonometrów, bo to już doszło do końca. Zobaczymy. Nie, to już imadło tego, widzicie, nie utrzymuje. Ja już nie jestem w stanie tego przetestować. Śruba już jest zmasakrowana. Ale jak widzicie, siła jest brutalna. I zobaczymy, spróbuję to jeszcze odkręcić. Jak wygląda gwint, jak wygląda śruba. No i wypierniczę to na złom. Tylko ja teraz nie wiem, czy dam radę to dokręcić, bo statyw mi przeszkadza. Na tyle dokręcić, żebym był w stanie to odkręcić. Także uważam, że ten mały worksik naprawdę, zobaczcie, jest maleństwo. Trzymam go w dłoni. Zobaczcie. Moc potężna. Teraz ustawiam go już na odkręcanie. I zobaczymy, jak sobie poradzi z tym odkręcaniem czegoś takiego. I zobaczcie, to nie było gwintu. Tak, on po prostu to naciął. No to nic, tyle. Moi drodzy, możecie śmiało kupować wszystkie koła w waszych półciężarówkach, samochodach osobowych, suwach. To macie dwadzieścia cztery milimetry. Tak to testowałem. Spokojnie wam odkręci. Jeszcze pokażę wam nakrętkę. Z nakrętki pewnie już zostało niewiele. Moi przyjaciele. No, twarda była sztuka. Nacięła gwint normalnie. No nic, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, sprzęt już jest używany, już wygląda zupełnie inaczej, już jest, że tak powiem, roboczy, a nie pokojowy. Działa, jak na razie jestem bardzo zadowolony. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, hej! I piszcie w komentarzach, czy jak na takiego malucha, jeszcze raz wam pokażę, to jest moja ręka, to jest ten maluch. Jak na takiego malucha, czy dał radę i czy robi wrażenie. Trzymajcie się, hej!